O! Nowa książka? No na pewno będzie ciekawa. Hmm. Na samym początku trochę prywaty i promocji. Tak jak wspomniałem w book haulu, ta recenzja odbywa się dzięki wydawnictwu Hmm, które przysłało kopię recenzencką książki wypadowego tworu anormalnego, za co oczywiście serdecznie dziękuję.
No shit.
Jednak mając to z tyłu głowy, jest to pierwszy przypadek w mojej historii kanału, pierwszy przypadek w mojej historii czytelniczej, żeby nie powiedzieć pierwszy przypadek w historii świata wydawniczego, kiedy nazwa wydawnictwa doskonale oddaje charakter książki. Hmm.
Your intellect is as weak as your dollar. Failure is your destiny. You disrespect yourself and your nation. You are made of stupid.
Książki, która okazała się no, niemałym wyzwaniem. Jest to książka, którą bardzo trudno polecić typowemu zjadaczowi książkowemu. Jest to na pewno książka, która wymaga swoistego koneserstwa w odniesieniu do literatury. Znowu odwołam się trochę do swojego book haulu niedawnego, numero cztery. To znaczy, podobnie jak z książką Pessoa, czyli Księdzy Niepokoju, jest to książka, która wymaga bardzo wiele od czytelnika. I o ile Pessoa na drabinie pióra, na drabinie pisarskiej jest zdecydowanie wyżej od autora omawianej książki, o tyle pewien wymóg czytelniczy zdecydowanie pojawia się zarówno w jednej, jak i w drugiej propozycji.
Why are you gay?
Twór anormalny jest brudny. Jest to książka syfu, ale nie w tym negatywnym tego słowa znaczeniu. Jest to książka, która wrzuca nas w określoną rzeczywistość i robi to pod pewnym pretekstem, że niby jest to Sci-fi, nawet jeżeli specyficzne. Jednak a, przebicie się przez kolejne strony książki wymagało ode mnie uzmysłowienia sobie, że momentami e, jest to strumień świadomości autora. E, przynajmniej takie odnosiłem wrażenie. Mm, ubrane w groteskę, e, w brud, w pewien bardzo specyficzny smak i posmak e, samego pióra autora. E, kiedy udało mi się to wbić do mojej małej bańki, to czytanie stało się troszeczkę łatwiejsze, ale powiedzieć, że to jest łatwa książka, to jest <laughs> niedopowiedzenie.
I disagree.
Twór to mm, dosyć deskryptywny, to znaczy odnoszący się na przykład do e, szczegółów i niemal dotknięcia stosunku między protagonistą a, a kobietą, starając się nie spoilować, do bardzo mm, specyficznego umiejscowienia akcji. E, I tutaj, siląc się na jakąś metaforę, można powiedzieć, że jest to e, krzyk codzienności małych miejscowości albo poza metropolitalnych miejscowości, swego rodzaju rys współczesności osób, które e, starają się, a w zasadzie zawiodły w wyrwaniu się z określonej rzeczywistości, właśnie małomiastowości, tego, jak ona na nas wpływa, jak odnosimy się do rzeczy ważkich, znajdując się w takich okolicznościach, jak codzienność jest w stanie zetrzeć nawet najtwardszy kamień na pył. Czy wspominałem, że ta książka to naprawdę brud? <laughs>
I disagree.
Książka stanowi niezwykłe wyzwanie, nie tylko czytelnicze, ale również w kontekście recenzji, bo nie jest to książka, którą mogę odradzić, bo jest wyjątkowa, a i ta wyjątkowość odzwierciedla się niemal na każdej stronie i na każdym mm, znaczniku tego brudu, bezpośredniości, braku pretensjonalności, czasem nawet dosłowności i deskryptywności scen, która powoduje grymas na twarzy, bo niekoniecznie z takim poziomem dosłowności chcielibyście się zmierzyć.
Keep the change, you filthy animal.
Z drugiej strony jednak jest to również książka, która w moim małym móżdżku bardzo trudno znajduje grupę docelową. Bo gdybym poszedł na łatwiznę, mógłbym powiedzieć, że jest to książka dla konesera. I okej. Okay. W dzisiejszych czasach koneserem książkowym można nazwać kogoś, kto pasjonuje się wojną i pokojem, albo cały czas wie, co to Czechow. No i to by było tyle. Jednak mam bardzo silne wątpliwości, że jeśli wrzuciłbym tą książkę w stado takich osób, a nie to, że to stado byłoby liczne, znalazłoby poklask, szereg zadowolonych odbiorców i osób, które mogłyby powiedzieć, że zrozumiały przekaz książki. Jest to książka nomen omen anormalna. <laughs> Jest to książka, która wymaga bardzo wiele od odbiorcy. To znaczy nie tylko musimy pozbyć się swoistych wymagań albo oczekiwań względem książki, ale również pewnego stereotypu historii, opowieści, którą sobie większość z nas nosi. Tak, żeby od razu nie skazać jej na zatopienie i potępienie. Jest to książka, która pod płaszczykiem science fiction e, przemyca bardzo dużo mm, świadectw codzienności, e, które, które są udziałem każdego z nas, ale robi to w sposób szalenie bezpośredni. Szalenie, no już wielokrotnie użyłem to słowo w tej recenzji, ale niech będzie brudny. I nie zawsze jestem pewien, czy wychodzi jej to na dobre. I to można by potraktować jako zarzut. Jednocześnie też nie jestem w stanie powiedzieć, czy zawsze wychodzi jej to jako coś, co jej szkodzi. Jest to trudna książka. Jest to trudna książka w odbiorze, nie ze względu na zawiłość języka i metafor zastosowanych, tak jak na przykład było w Pesoi, gdzie w Księdze Niepokoju nie tylko trzeba było e, cofać się do poszczególnych zdań, bo to było, to była biała poezja momentami, e, a nawet odnosić się do poszczególnych wyrazów, tak żeby w pełni zrozumieć, co autor przekazuje. To była szal- szalona moja podróż książkowa i dalej nie jestem w stanie uwierzyć, że udało mi się tą książkę przeczytać. Nawet nie jestem do końca pewien, czy w połowie zrozumiałem jej pełen przekaz.
Ale tutaj mm, takich zawiłości nie ma. Jednak właśnie e, narzędziem wyrazu jest bezpośredniość, syf, brud, deskryptywność, e, obmierzłość nawet momentami. E, I książka jest zdecydowanie doświadczeniem, mm, na które, mam wrażenie, przytłaczająca większość odbiorców tej książki nie będzie gotowa. Bo to nie jest typ, to nie jest typowy typ, typowy typ. Brawo, brawo autor. Nie jest to typowa książka, która znajduje się obecnie w mainstreamie. Nie jest to nawet książka, która jest typowa dla wspomnianych już koneserów e, literackich. Jest typem anormalnym.
そうか。
I dlatego warto, żebyście brali na to poprawkę, mm, zanim zdecydujecie się na zakup. To, co mogę powiedzieć ze swojej strony, to nie jest to książka bez wartości. Nie jest to książka, która powinna Was odrzucić tylko dlatego, że jest szalenie anormalna. Natomiast jeżeli decydujecie się na zakup, to postarajcie się mm, zapoznać chociaż z fragmentem książki, tak żeby móc sobie e, wyrobić zdanie na temat tego, z czym będziecie się mierzyć. Bo to, co uda Wam się wychwycić e, we fragmencie, z którym uda Wam się zapoznać, to zdecydowanie będzie coś, z czym będziecie się mierzyć przez całą książkę. I warto, żebyście mieli to z tyłu głowy, bo jakkolwiek są tutaj hardkorowe fragmenty, to nie jest tak, że książka na jakimkolwiek etapie odpuszcza. To mamy tutaj przez wszystkie, wszystkie strony. No i pamiętajcie o tym.
Chuju to mam.
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w kolejnym odcinku.